Cześć, cześć, witam się z Wami ponownie u mnie na kanale. Znów robimy sobie karteczkę i słuchajcie, tutaj Wam pokazuję kilka tekturek tekturkowo, ponieważ na tą kartkę nie za bardzo miałam pomysł. Chciałam tutaj tak pokazać sobie na ekranie, zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo to jest czasami trochę inaczej, jak się popatrzy, wiecie, w, w kamerze, w telefonie, na ekranie, jak to wygląda, a trochę inaczej, kiedy patrzę, na, patrzę się na to tak na żywo. E, Możecie niektóre te tekturki kojarzyć, ponieważ ja je wykorzystałam w kolejnych pomysłach, ale tą konkretną kartkę zdecydowałam się zrobić już, no tak jak widzieliście na miniaturce, czyli taką trochę prostą, z wianuszkiem, tylko z napisem. I ten napis jest przyklejony na folii i podniesiony na kwiatkach z materiału. Daje to bardzo fajny efekt takiej przestrzenności. No i raczej jest niezbędna w przypadku kartek, do tych kartek jest niezbędne wysokie pudełko na kartkę. Odpada jakieś takie, wiecie, niskie, tradycyjne pudełko, musi być ono podniesione. No chyba że kwiaty, które macie, są bardzo niskie. Do tej kartki wykorzystuję kolekcję Sunny Love od Lemonów. No i zobaczcie tutaj, jak sobie poradziłam z właśnie z tym arkuszem, z taką piękną kompozycją w koło. Wydaje mi się, że też świetnie się sprawdzi, jeśli w środku pod życzeniami, jakby, no i o, jeśli tak chcecie oczywiście, no bo ja zdecydowałam się, że pod życzeniami tutaj nie przykleję papieru skrapowego, ale jeśli tak robicie, no to wtedy w ogóle w środku, jak otwiera się kartka, no to macie taką piękną rameczkę. Te papiery dla mnie one osobiście są trochę za małe do typowej D L-ki, jaką ja robię, ponieważ robię D L-kę dziesięć i pół centymetra na dwadzieścia jeden, więc bazę tutaj musiałam pomniejszyć na swoje nieszczęście, na swój wielki ból <laughs> wewnętrzny, no bo wolę właśnie robić D L-ki większe, które potem w pudełku są tak na styk, nie, nie przesuwają się potem w tym pudełku na kartkę. I zobaczcie, każdą z warstw frontowych zdecydowałam się tutaj przejechać radełkiem. Zdecydowałam się, to może za dużo powiedziane, ponieważ ja tak robię każdą kartkę. <laughs> Jeśli już oglądacie któryś tutorial u mnie z kolei, no to wiecie, że to jest taki popularny sposób u mnie wykonywania kartki. Drugą warstwę natomiast podklejam na birmacie. Bardzo lubię korzystać właśnie z birmaty w ten sposób, jakieś ścinki w ten sposób wykorzystuję. Nic się nie marnuje, taki trochę <laughs> recykling ma tutaj miejsce, szczególnie że no ja robię albumy i zawsze gdzieś ta birmata zostanie. Akurat, akurat ta to chyba jest taka dodawana do zamówień gratisowych, czy tam e, trzeba było coś zapłacić niewielkiego, chyba w laserowe lowe, żeby ją otrzymać, jakieś takie ścinki od nich. No i słuchajcie, tutaj mam tekturki. Wszystkie tekturki, z których korzystam, to są mm, tekturkowo. E, napis sobie, jak widzicie, tak zatapiam w kleju, że tak powiem, i przyklejam na kawałek folii, którą normalnie używa się do shakerów i w ten sposób napis jest fajnie właśnie podniesiony. Oczywiście tutaj ten wianuszek też maczałam w kleju. Klej rozprowadziłam, widzicie, na takiej folii, gdzie jest tekturka. Ja go potem zetrę i, ym, ta folijka dalej, dalej będzie mi służyć do przechowywania tekturki, dzięki temu ona się po prostu nie będzie niszczyć. Wianuszek przyklejam na płasko, nie chcę już kolejnej warstwy tutaj dokładać i ta kartka będzie dość wysoka dzięki kwiatom i ten napis jeszcze będzie podniesiony, więc no już nie chciałam tutaj kolejnej warstwy dokładać. Równam sobie folijkę, jak tutaj całą kompozycję ułożyć, kwiaty, tak aby mieć pewność, jak to wszystko przykleić. No tak niestety jest, że w przypadku takiego klejenia trochę te kwiaty gdzieś będą przysłonięte, ale mimo wszystko podoba mi się, że kompozycja na tej kartce jest taka minimalistyczna. Trochę gdzieś elementów jeszcze właśnie papierowych wcisnę. Akurat mam z tej kolekcji chyba pół bloczka od kogoś. No i właśnie sobie tutaj dotnę te elementy i je wkomponuję. No, ta kartka jest naprawdę skromna, tu nie ma jakiegoś bardzo dużo różnych elementów. Chyba nawet sizalu ostatecznie nie użyłam, chociaż no ja bardzo lubię sizal wciskać, <laughs> gdzie, gdzie mogę. Lubię po prostu ten efekt przestrzenności, który dodaje nam właśnie sizal. Raczej nie używam koronek, rzadko gazę w tym momencie. Kiedyś częściej używałam gazę, teraz się przerzuciłam właśnie na sizal. Są takie fazy, słuchajcie. Raz to, raz tamto, jak tam się mm, akurat potoczy. I jeszcze sznurki. Bardzo często możecie u mnie zobaczyć właśnie sznurki, sznurki na kartkach. Wytnę sobie właśnie kwiatuchy, listki i parę motyli, aby dodać tutaj jakieś dodatkowe elementy tej kartce. No ale mówię, ona wciąż jest bardzo minimalistyczna, a efektowna, więc bardzo polecam taki właśnie sposób zbudowania kartki. Zostańcie ze mną, żeby zobaczyć do końca, jak przyklejam właśnie ten napis na kwiatach.
No i pozostaje wykończenie kartki, czyli dodanie właśnie tego napisu, który jest główną ozdobą takiego rodzaju właśnie kartki. Ja nie jestem pomysłodawczynią takiej mapki na kartkę, już takie kartki mogliście gdzieś właśnie widzieć. Dodaję jeszcze jakiegoś motylka zagubionego, więc słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, lajkowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!